Dzisiaj będziemy powracać sobie na kanał TymON Live. Oczywiście po sześciu miesiącach wracamy i dzisiaj na kanale się zajmiemy grą Among Us. Niektórzy, na, większość na pewno wie, o co chodzi w tej grze. Po prostu jest trzech, trzy osoby na mapie, które po prostu eliminują graczy i on, one muszą wyeliminować wszystkich, żeby jakby wygrać, a ci, co są normalni i nie eliminują, to oni po prostu muszą robić zadania. I dzisiaj właśnie będziemy sobie grać w tą grę. Mam nadzieję, że będę osobą, która eliminuje. Ostatnio do gry w ogóle weszła sobie nowa mapka, więc jestem, ja już na niej grałem dużo razy, bo ja ją bardzo lubię. Teraz sobie dołączyłem do jakiejś grupki tutaj, prawda, tych naszych ziomeczków, więc dzień dobry wszystkim. To nie są jacyś Polacy, więc... Ale ja jestem Polakiem. Mam bardzo fajnego skinka. Mam na głowie folutka. Bardzo fajny skinek. I tutaj się chyba nie uda zagrać, bo oni kombinują tutaj z ustawieniami. Ym, tutaj piszą Q. A, to po grze. Piszą po poprzedniej grze. Piszą sobie jak tam cztery, trzy, dwa, jeden i zobaczymy, jak to wyjdzie. Gramy sobie oczywiście mm, tutaj na nowej mapce, nazywa się ona Defangle i zobaczymy, jak to nagranie wyjdzie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jak coś, to na kanale będą inne gry, na przykład Stumble Guys czy Subway Surfer. Ym, różne takie gry będą właśnie na kanale. To jest ogólnie nowa mapa i muszę tutaj dyskiem, takie zadanko, żeby dyskiem rzucić. Teraz sztangę będziemy podnosić. Muszę w to zielone akurat trafić. Znaleźli ciało. Wiecie co? Ja chyba... Nie, nie będę stąd wychodzić. Na razie pominę to głosowanie. Hmm, czy... No dobra, no to pominiemy, skipujemy. Widzę, czyli pomijamy to głosowanie. Ja raczej chyba nie będę głosować. Tak myślę. Na nikogo tutaj.
No, dałem na skipa, bo po co niby mam... Bo ja nic nie wiem na razie w tej rundzie, więc wiecie, więc... A jest dużo osób, więc muszę, podciąg... muszę iść tam jeszcze do tej sztangi. Tam jeszcze dokończyć sobie to zadanko. No i pięknie zadanie zrobione, więc teraz musimy iść tam na dół. Tutaj i musimy stąd zabrać ten patyk. Teraz musimy iść do ogniska. Wziąć tutaj tego mm, Among Usa, że tak to ujmę. I kiedy jest taki efekt błyszczący, to musimy go wtedy zdjąć z tego ogniska. Okej, dobra. Dwa ciała dzisiaj. <laughs> Dzisiaj. Co ja jestem jakiś niepoważny trochę. Dobra. Skip mode. Dwie osoby wyszły, no to chyba to przegramy, wiecie? Mi się wydaje, że to przegramy. No to jest skipa cały czas. Bo po co niby mam ten, mam... Mam głosować, bo nie wiem nic. O nie, różowy nam nie dał głosa, ale ja nie wylecę. Cyk. Mam konewkę tu znaleźć. Teraz jedziemy tyrolką. To jest nowa mechanika, której jeszcze w tej grze jak na razie nie było. Ale to są kable do połączenia, więc je połączę. Map jest ogólnie w grze pięć, więc całkiem sporo jak na ten, taką gierkę. Jest osoba, która na mnie zagłosowała. Dobra. Jest git, jest git. W kopalni mam zadanie. Są mniej niż dwadzieścia procent baterii, niestety. W telefonie, ale trudno. Nie chcę wychodzić. Na niego dam, ja myślę. Myślę, że na niego dajemy, bo on jest strasznie podejrzany według mnie. trzy, dwa, jeden. No i wyrzucamy go. Chyba powinno... No niestety nie był.
Nie da mi się mieć wszystkiego. Tutaj musimy ściąć, ściąć te grzyby. I teraz iść tutaj do laba, czyli do laboratorium. Cyk, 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 pięknie. Kolejne zadanie zrobione. Teraz musimy iść do gardenu, czyli garden jest bodajże tu. I musimy tutaj podlać sobie ogólnie roślinki. Dobra, co teraz? Teraz musimy iść tutaj i podciągnąć to ogólnie. Cyk, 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 cyk. Dobra, mega, mega pięknie. I teraz musimy temperaturę odpowiednią ustawić. Pięknie. Ja już umiem być rolą podstawowego człowieka. Więc to nie jest jakiś dla mnie problem, żeby nią być. Tu już strasznie szybko podciągam, bo tak umiem. No i niestety przegraliśmy. Szkoda. Wyjdę z tego lobby. Back. I idziemy do sklepu sobie coś kupić. Co wy na to, widzowie? Kupimy sobie taki miecz świetlny. Jeszcze z trzy gry rozegramy. Tak myślę. Coś takiego. I idziemy tutaj sobie do tego. Long task jeden. Dobra, to idealnie. Niestety mi tutaj zmieniło kolorek. No będę sobie teraz taki. Siemano. Obym był tym. Zabijaczem. No dobra. Zaczynajcie gierę. Halo. No i teraz mogę zacząć. cztery, trzy, dwa, jeden. Oczywiście nowy miecz świetlny założyłem, który kupiłem sobie. Uwaga. Cyk. No i osoba, która robi zadania normalnie. Pokażę wam też na tej mapie taką, ym, taką, taką fajną kryjówkę. Oj, dobra. Ja teraz tu.
No i zabili mnie. Co widzę, ja chyba stąd wyjdę. Nie chce mi się tutaj grać, bo mnie zabijają tu od razu, to przykro mi jest i do widzenia stąd. Wychodzę, do widzenia. Arrivederci, publiczne lobby, long task jeden, short task cztery, ojej. Strasznie dużo, ale może będę tu impo. Czyli tym, co zabija. O ile ta się, mm, gra się tutaj rozpocznie, bo tutaj ziomek kombinuje w ustawieniach. Więc troszkę się to niezbyt podoba. Na czacie nic nie piszą. Wiecie co, widzowie? Chyba wyjdę z tej gry. Chyba że zacznę, no to... No wyjdę tak jak inni. Bo tu się nie opłaca, bo oni tutaj, wiecie, bo oni tutaj nie mogą tego zacząć, nie chcą tego zaczynać i tyle. Ale tu jest za to fajnie. Short task jeden. Więc będę się cieszyć, jak tutaj będę impostorem i tym. I mm, zwykłym tutaj ludzikiem. Uwaga. Zwykły ten. Inżynier. Mogę korzystać z wentylacji. Idę do kafeterii w tym momencie. Mm, zmieniło mi kolor z fioletowego, bo ktoś, ktoś ma zajęty ten kolor. Nie lubię jak. Knockout. Dobra, stąd też wychodzimy. Bo to nie ma sensu tutaj grać. To jest średnio udany film. Widzowie. Ale damy radę, spoko. Dobra, damy radę, widzowie. Short task dwa, no niech będzie. Short task dwa mi trochę nie pasuje, ale... Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ja bym był um, eliminatorem ludzi. Ja bym chciał być nim. Mam miecz świetlny na głowie, au, au, au. Widzowie. Dobra. Kim będę, kim będę, kim będę? Crewmate. Niestety. Chyba dzisiaj się nie uda być tym zabijaczem, a chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Greenhouse. Cyk, tutaj cyk.
Tutaj sobie zrobię zadanie związane z zadanie z na grzybku sobie zrobię, które jest mega fajnym zadankiem. Znaleźć ciało sobie. Lockout reaktor. Chyba pójdę do kuchni na sam początek. To mi przypomina takiego fajnego youtubera, nazywa się Wenku, Polsk-, Polski. Nagrywa oczywiście Among Usa, więc ja to skipnę chyba. Pominę to głosowanie, bo nie chce mi się kogoś tutaj na siłę oskarżać. Ja nie wiem, kto kim jest, więc no tak jak większość na skipa, nie? Jest włączone to wszystko, więc teraz pójdę do kuchni, jak coś. Idziemy teraz do kuchni. Gdzie? Ta gra mi trochę przycina, ale spokojnie, widzowie. Teraz kalafior. Dobra, pięknie zrobione zadanie. Tu zasabotowali, bo impostorzy mogą sabotować. Różne rzeczy mogą włączać alarmy różne, które trzeba ponaprawiać. Jest strasznie dużo roboty i na tej mapie jest taki sabotaż z grzybkami halucynkami, dzięki którym zmieniamy swoje postaci. Teraz idę do takiej fajnej lokacji. Nazywa się ona... O, muszę otworzyć drzwi, eliminując tutaj grzyby. Cyk, cyk. Wbijamy. sześć, dwa, dziewięć, siedem, sześć. Dobra. Tutaj patrzę sobie przez teleskop ogólnie. No i, i wiecie. Tutaj patrzę, czy nie ma gdzieś przypadkiem. O nie, zabili. Nie. Szkoda. Dokończę już tą grę, ale mam nadzieję, że wyrzucą odpowiedniego tego gościa, bo Szkoda, że zginąłem, bo mogła być fajna gierka. A tak to chyba tą grę przegramy. Po tej grze chyba zagramy jeszcze z dwie gry i już ym, będę jakby się z wami żegnał, więc wiecie, więc... Ym, ale jeszcze to tro trochę czasu jest, więc dwa, jeden. Zabił mnie kurczak jakiś, czyli szary. Dobra. Teraz muszę sterować duszkiem, bo mnie oczywiście wyeliminowali. Mogę sobie śledzić kogoś na przykład. To jest impostor, tu mi pisze, czyli ktoś sobie zabija. Fajnie. Jestem schowany w grzybkach jako duch. Wow, wow, wow. Tam po mapie. I duchy mogą robić też zadania, ale ja zrobiłem wszystkie, jak byłem jeszcze żywy, więc... No to nie jest jakieś coś spektakularnego, ale... No wiecie, więc... Popatrzę sobie na tą strefę egzotyczno-grzybową. Tak się nazywa ta strefa. Bo mm, ten teleskop patrzy na strefę egzotyczno-grzybową oraz na strefę plażową, więc idziemy tu zobaczyć, czy nie ma jakiegoś trupa. Idę zobaczyć, kto żyje, a kto nie. Komunikacja. To jest impostor jakiś. Dobra. Rób się komsy, bo ja nie mogę tych komunikacji robić, bo jestem duchem niestety już. Niestety, niestety. Dobra. Naprawiajcie komsy. Czyli ten, ten i ten to są impostorowie. Muszę to ugrać jakoś. I przegraliśmy. Szkoda, szkoda. Przegraliśmy, ale... No szkoda, przegraliśmy. Niestety przegraliśmy, ale to jest trudno. Niestety. Czasami się zdarza.
Tutaj sobie zmienię. O, taki będę. Dobra. Teraz gram jako taki Janusz, taki jakby. Dobra. Zobaczmy, kim będziemy. Crewmate. Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mogę patrzeć, kto zginął, a kto nie. Idę robić oczywiście zadania. Gra mi ścięła trochę, ale to, to nie jest ważne. Muszę sobie poskładać jakby kryształ. Bardzo fajne, sympatyczne zadanie. Dobra. Idź, idź, idź. Cyk. Teraz lecimy do góry. U. Zgłosiłem ciało. Ciało znalazłem. Dobra. To pomijamy. Okej, dobra. Prawie wszyscy już zagłosowali. Dobra. Jeszcze ten musi zagłosować. No kurczę. No nie. O. No nie. Niestety mnie wyrzucają i tyle. Do widzenia. Ja wychodzę z tej gry. Niestety i ostatnia gra na dziś. Dobra. Zaczynamy ostatnią grę. Na dziś. Cyk. Idę sobie dać tego rogala na głowę. Gdzie jest rogal? Niech będzie jako Janusz zagramy. Niech będzie jako Janusz ta ostatnia gra. Więc no, obym był tym zabijaczem, który eliminuje graczy, więc miejmy taką nadzieję. Miejmy taką nadzieję. O, czarny ekran. No nie.
Dobra, idziemy do kafeterii tak zwanej. Cyk. Smażymy. A mam gorące ucho. Dobra, widzę, ja już będę się z wami żegnał. Koniecznie subskrybujcie i lajkujcie, jeśli chcecie, żebym ja dalej oczywiście nagrywał. Ja już się z wami żegnam. Cześć, papa.